Rządowy program Klucz do mieszkania to kolejna wielka rewolucja w mieszkalnictwie, przynajmniej na papierze. No to teraz spójrzmy, jak to wygląda w praktyce. Zasadniczo program składa się z trzech części. Pierwsze to mieszkania komunalne, na które rząd wrzuci 2,5 miliarda złotych. Dwa to mieszkania społeczne, wsparcie dostaną SIM-y i TBS-y, które wybudują 6,5 tysiąca mieszkań. No i trzy to opcja dla tych, którzy nie mają swojego mieszkania, za to mają dużo szczęścia i dostęp do rynku wtórnego. No i muszą zmieścić się w rządowych limitach cenowych, czyli 10 tysięcy złotych za metr kwadratowy lub 11 w dużych miastach. Warto zwrócić uwagę, że możesz kupić tylko mieszkanie z rynku wtórnego, czyli stare bloki, kamienice i cudze marzenia o remoncie. Deweloperzy są wykluczeni z zabawy. Ponadto sprzedawca musi być właścicielem mieszkania minimum 5 lat. Eksperci zwracają uwagę, że rynek mieszkań nie jest z gumy i mieszkań w atrakcyjnych cenach może po prostu zabraknąć. A limity cenowe mogą doprowadzić do tego, że ceny mieszkań zamiast spadać, podskoczą pod sam sufit. Daj koniecznie znać w komentarzu, co Ty myślisz o nowym programie rządowym.